Cześć! Witam wszystkich serdecznie w Australii na Dziko i zapraszam na naszą tasmańską przygodę. Jesteśmy na wyspie od trzech dni i wreszcie udało mi się wyskoczyć w plener w północno-zachodniej Tasmanii na tak zwanym The Nut. To jest wulkaniczna formacja sprzed dwudziestu pięciu milionów lat. Na lokalnych plażach gnieżdżą się pingwiny. Tu w tych trawach można zobaczyć wombaty, są quokkas i inne wallabies, także wybrałem się tu wcześnie rano, żeby przejść się, spróbować znaleźć jakieś zwierzęta i wam je pokazać. Popatrzcie na to piękne środowisko. O, wow. O, coś tu. U, coś tu wystartowało. Tylko słyszałem, jak ucieka przede mną. To są właśnie te quokkas, je wszędzie widać tu przy drodze. O, jest tam, siedzi. Widzicie? W krzaku? <laughs> Takie kanguro szczury, tak to wygląda. Jak żonie opisała, ona mówi, nie nazywaj ich szczurami, no. To jak je mam nazywać? Tak wyglądają. Ten mały pewnie człowieka nigdy nie widział. Pozwolił mi podejść do siebie bardzo blisko. Nie bój się, ale jesteś piękny, wiesz? Sorry, że cię nazwałem szczurem, <laughs> ale jak wpinżlają w tą trawę, właśnie szczury mi przypominają. Tu jest jego mama, widzicie? Wyleciała z trawy, jak mnie usłyszała. Powolutku, tak jest. Cyp, cyp, cyp. <laughs> No takie kanguro szczury normalnie. Wow. Tu gnieżdżą się różne ptaki, popatrzcie. Inne korzystają, właśnie jajko zostało wydziobane. Ciekawe, czy uda nam się znaleźć jakąś norę z jej mieszkańcem. Ta wygląda na w miarę świeżą, widzicie? Patrzymy do środka. Czy coś się będzie dało znaleźć? A kuku? Co tam jest? Hello? Co jest zaraz na wyspie? Trochę dziwne odgłosy jak na królika. Mogła być kolczatka. Czad usłyszeć, że coś na ciebie warczy z głębi ziemi. Nie wiesz do końca, co to jest. Ale numer. Ale jaja. Dziki kot. I co ten kot tu robi? Kurde, poluje na biedne króliczki. Widzicie nory? Skubaniec pewnie tu czyha. Królik wyjdzie. Hap. Jest wielki problem z kotami.
Ciekawe, czy ktoś jest mi w stanie powiedzieć, co to za robak. No, ciekawe, czy jest w stanie ugryźć? Może nie.
Hi, Dad.
Wróciłem na górę w południe. Jest szansa, że znajdziemy jakieś węże. Czytałem w przewodniku, że można tu znaleźć copperhead, wide lip and a tiger snake. Wszystkie trzy gatunki, które znajdujecie na Tasmanii.
It's gonna bite you though.
No nie, ja go złapałem za ogon. On mnie nie, nie dosięgnie. Widzisz? Jest piękny.
That's a big one. Bardzo wielki jest.
No jest wielki, tak. Chcesz dotknąć?
Mhm, chyba.
Uważaj, bo ci ugryzie. No, tak. Piękne. No.
Dad, it has a bit of pink tongue.
Przynajmniej znaleźliśmy jakiegoś gada, prawda?
Dad, it has a bit of pink tongue.
Ma pink and blue, tak? Okej, idź sobie do trawki.
Co tam było?
Nie wiem, ale to jest, jak widać, jak blue tongue są out, też, węże też będą. Także idź sobie do trawki. Proszę. Ha! W tych norach często siedzą tiger snakes. Te węże mają naprawdę złą reputację. Rosną do dwóch metrów tutaj na Tasmanii. Okej. Jesteśmy w miejscu, w którym podobno gnieżdżą się pingwiny. Ich teraz nie zobaczymy. One skoro świt wyruszają w morze na połów ryb. Jeżeli mają tu jakieś gniazda jednak, może zobaczymy pisklaki. O tej porze roku już powinny się wykluć. Także gnieżdżą się wszędzie między tymi skałami. Żeby jakiegoś zobaczyć, trzeba tu przyjść w nocy z latarką. Zaraz o zmroku. O wow, kłoka, widzicie? Hej mały, co tam porabiasz? On sobie siedzi, już odpoczywa. One żerują nad ranem. Ale już jest po żerach, wychodzą później wieczorem. A przez dzień trawią, siedzą w miejscu.
Ach, przenieśliśmy się do jednego z najstarszych lasów deszczowych na Tasmanii. Popatrzcie na to. Na te gigantyczne paprocie. Wszystko porośnięte mchem. Czuć w powietrzu tyle wilgoci. Niesamowity zapach próchna. To drzewo ma ponad pięćdziesiąt metrów wysokości. Wow. Takiego chyba w życiu nie widziałem. Musi mieć kilkaset lat.
czterysta napisali.
czterysta lat.
Tak powiedzieli i sześćdziesiąt trzy metry.
W środku jest już puste, jest wyniszczone. Wow, ale to cicho nagle. Wow. Chodźcie tu bliżej, żeby było widać ten, wszystko.
Oh yeah, waterfall, exactly. Oh, you guys too?
Waterfall.
Maybe?
Wow. Prawdziwe cudo. Nie myślę, że tu wolno schodzić, ale nie byłbym sobą, jakbym nie przeskoczył przez barierkę. No nic, wracamy do auta, komary gryzą. I dzieci się martwią, że ojcu się coś stanie. Zmieniliśmy lokację. Ostatni przystanek w tym odcinku. Jesteśmy na wybrzeżu i w tym miejscu ponoć w dawnych czasach odnajdywano skamieniałości po dinozaurach. Jest odpływ, jak widzicie, wszystko tu. Mniej więcej do tego poziomu jest zazwyczaj zalane. Teraz zeszło ponad dwa metry wody. Pływy są tutaj nawet do trzech metrów. I można wejść w takie różne zakamarki i naprawdę popatrzeć za skamieniałościami. Właśnie o to mi chodzi, widzicie? Ale ta woda zimna to nie Queensland. Wow. To jest bardzo dużo różnych muszel poprzyczepianych do tej skały. Ale w takim miejscu można znaleźć też fossils. Wow. Super.
Wreszcie znalazłem jakieś stworzenia. Przydałby się nóż do ostryg, zupełnie przyssany. W Queensland, w takich miejscach to bym szukał szkaradnicy. Musiałbym być bardzo ostrożny. Tu, szczerze mówiąc, nie wiem, czego się spodziewać. Zakładam, że można znaleźć tutaj jakieś kraby. O dziwo skały nie są pokryte ostrygami, także można iść śmiało na boso i się nie pociąć. Wreszcie znaleźliśmy naszego kraba. Patrzcie, fascynujący. Jest bardzo płaski. Takiego jeszcze w życiu nie widziałem. Czadowy. I nie chce mnie szczypać. O, może powiedziałem to za wcześnie. Wycofuję się do tyłu po moje ręce. Wiesz co? Chłopie, wracaj do swojego... Jest rozgwiazda, ale czad! Pełno tu tych krabów, a tu popatrzcie. Ty, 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 ty. Ha! Przepiękna. Wow. Pokażę dzieciom, nie uwierzą. To znalazłem jajko. Chcę je rozbić, zobaczyć, czy w środku nie ma skamieniałości. Zobaczymy? Często w takich kamieniach w środku kryją się ukryte skarby. Widzicie? W tym akurat nic nie było. Większa muszla, jaką do tej pory znalazłem na Tasmanii. Ale cudo! Popatrzcie, pusta w środku. Haha! Kto szuka, ten znajdzie. To jest moje motto. Wygląda jak skamieniałość. Jak jakaś kość. Cudne. Wow! Ale czas, patrzcie na ten klif! Uuu! Niesamowite. Przepiękne miejsce. Kocham wybrzeże. Zresztą ja kocham każde miejsce, gdzie jestem na łonie przyrody.
Wszędzie można znaleźć coś ciekawego. To wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Przejechaliśmy ponad sto kilometrów, byliśmy i na plaży, i w lesie deszczowym. Szukaliśmy węży i innych gadów, znaleźliśmy trochę torbaczy, dużo ciekawych rzeczy. A ja jestem w raju. Muszę Wam powiedzieć, że w każdym z tych miejsc mógłbym siedzieć cały dzień. No ale nic, trzeba jechać dalej. Jutro udajemy się w stronę Launceston, czyli środkowej części północnego wybrzeża. Tam spotkamy się ze znajomymi i ja zajmę się szukaniem Tiger Snakes. To będzie mój cel na całe następne wideo. Mam nadzieję, że się uda. No i co? Zobaczymy się już wkrótce. Do usłyszenia. Cześć!